Hejka, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku po dość długiej przerwie. Natchnęło mnie albo trochę zmusiło to, że nie drapałam tych najnowszych zdrapek Big siódemka, Wielki Gracz, a nawet nie drapałam Kasa King, także jestem bardzo, bardzo do tyłu. No i co? Drapiemy? Co my dzisiaj tutaj mamy? Dzisiaj mamy Klub Milionerów za dwadzieścia, właśnie Wielki Gracz za dwadzieścia, Big siedem za dziesięć, Złoty Los za dziesięć, Mega Pensję tak samo za pięć, rubinową siódemkę i dwa razy po złotówce Kasa King, czyli mamy dwadzieścia, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt siedem złotych. To co, lecimy tradycyjnie od najniższych zdrapeczek. Co my tutaj mamy? O co tutaj się rozchodzi? Zdrap pole gry, znajdź trzy takie same kwoty i wygraj. No to szukamy. Szukamy takich samych kwot. Gdzie to się szuka? Mamy dziesięć, sto, dziesięć, piętnaście i sto, czyli tu nic nie mamy, tak? Okej. Znaczy nie okej, ale dobra. dziesięć tysięcy, złotówka, złotówka. Czy będzie złotówka? Będzie. Hurra, wygrałam złotówkę, wygrałam złotówkę. No, znowu człowiek czuje, że żyje. Okej, jest wygrana. Zobaczymy w rubinowej siódemce, czy znajdziemy siódemkę. Szybka zdrapka. Nie, mamy ósemkę, mamy trzydzieści pięć, mamy dwadzieścia, mamy pięć, czterdzieści cztery, dwadzieścia dwa, osiemnaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden i dwa. No niestety nic tutaj nie mamy w zdrapce za pięć złotych. No to teraz już uderzamy z grubej rury. Co tutaj możemy? Może ten złoty los. Złoty los, ok. Nasze wygrywające liczby to jeden, osiem, siedemnaście, czterdzieści dziewięć i czterdzieści cztery. A co mamy? Gdzie to jest? Moje liczby są tu, tak? dwadzieścia pięć, dwa, ale dawno nie drapałam, cztery, dwadzieścia sześć, trochę się gubię, dwanaście, trzy, czterdzieści siedem było? Nie, było siedemnaście, czterdzieści osiem obok, dziewięć obok, szesnaście obok, <laughs> siedem też obok. Weźcie, nie podoba mi się to. dziewiętnaście, czterdzieści sześć, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści pięć, też to samo, trzydzieści dziewięć, osiemnaście, no jasne, ale co tu było coś ładnego, no niestety, trzydzieści jeden, pięć i ostatnia szansa to zmarnowana szansa, bo jest trzynaście, no idzie do przegranych zdrapek. Chodź bliżej, wygrana złotówka obok mnie, może przyniesie szczęście. To co teraz? Mega pensja. Mega pensja. Okej, lecimy. Czego my szukamy? Szukamy czterdzieści, czterdzieści dwa, dwadzieścia dwa, trzydzieści osiem i sześć. A co mamy? Mamy dziewięć, mamy dziewiętnaście, dwadzieścia trzy, czterdzieści jeden, pomiędzak, dwadzieścia siedem, trzynaście, czterdzieści trzy, I'm sorry, dwadzieścia cztery, czterdzieści cztery, szkoda, że nie w poprzedniej zdrapce, trzydzieści dziewięć, trzydzieści sześć, nic z tego, siedem, mega pensja po raz pierwszy, trzydzieści siedem, dwadzieścia pięć, osiem, piętnaście, jeden, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia sześć, jedenaście. Kolejna zdrapka pusta. O nie, o nie, o nie, zostały trzy zdrapki. To co teraz? Ta nowość? Ta nowość, znajdź symbol, plik. Wygraj przypisaną do niego kwotę. Znajdź siódemkę i pomnóż razy dwa. Kryzys, a nie razy trzy powinno być, nie? Dobra, ale drapiemy sobie. Czego szukamy? Pliku. Szminka, coś nowego, nie? Moneta, kolczyk, pierścionek, a my szukamy hajsu. Albo siódemki najlepiej. Dzwonek, brylant, perła. Ale bym teraz zagrała sobie, podrapała te brylanty.
Perfumy albo... Nie, to nie plik, to czekolada. Albo tego niewdzięcznego playbooka. Zegarek. No weźcie, widziałam gdzieś w internecie same pliki ktoś wydrapał i to nie raz. Albo widziałam dwa razy to samo zdjęcie. Worek. No ale widziałam nie raz. Garnek. No i co? Ostatnia szansa. Ostatni rządek. Róża. Torba. Czy jestem skazana na kolejną przerwę w zdrapkach? Okulary, lustro poprzednie i prezent. Szkoda, że tutaj nic nie ma. Ale smuteczek, słuchajcie, zostały dwie zdrapki, co prawda dwie największe. To co? Lecimy z... Ojejku. Nieładnie w kadrze takie śmieciuszki. Z klubem milionerów. <clears throat> O, z numerem jeden. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Na razie wygrałam złotówkę na siedemdziesiąt siedem wkładów. siedemdziesiąt siedem? Super. No, ale wszystko się może zdarzyć. dwadzieścia sześć, siedemnaście, cztery, trzydzieści trzy, dwanaście i trzydzieści dziewięć. Tego szukamy. Albo sejfu. To jest safe, safe. trzydzieści pięć, czternaście, czterdzieści dwa, dziesięć, dwadzieścia trzy, osiemnaście, trzydzieści osiem, dwa oboki, obok, dwa oboki obok siebie, o dwadzieścia cztery, ale patrzcie, jak mi się tu wydrapała banieczka. trzydzieści trzy, to też ładnie by było. No jasne, dwie bańki wydrapałam. Jest, siedemnaście, uff. dwadzieścia siedem, czterdzieści siedem, jest trzydzieści dziewięć, dziewięć, o, trzydzieści trzy też jest, czterdzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści cztery, patrzcie, jest cztery, <laughs> ale miło, szesnaście, czterdzieści jeden, dwadzieścia dziewięć, siedem i ostatnie dwanaście. A co my mamy? Mieliśmy siedemnaście tutaj, dwadzieścia złotych. Czy coś jeszcze było? trzydzieści dziewięć, dwadzieścia złotych. I jeszcze coś było. trzydzieści, trzydzieści trzy. To chyba wszystko. Tak? A nie, jeszcze cztery. dwadzieścia. A, jeszcze dwanaście. Ej, raz, dwa, trzy, cztery. Czy mamy stówkę? Nice. Nie, no to jeszcze sobie kupię zdrapki. <laughs> Okej. Chodź do moich wygranych. Chodź, stóweczko. Chodź, stóweczko. Ale została nam ostatnia zdrapka. Oj, oj. Widzicie to, jak nieładnie? Posprzątamy. Dobra. Wielki gracz. O co się tutaj rozchodzi? Jeśli jakakolwiek z twoich liczb jest taka sama jak któraś, no tak, no tak, no tak. Znajdź kółko i przypisaną w razy dwa. No dobrze. Ok. Wielki gracz z numerem siedem. Wygrywające liczby to... O, jak w tym jubileuszowym malutkie, malutka czcionka. pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, czterdzieści pięć, dwadzieścia sześć i czterdzieści sześć. Wysokie mamy liczby do odnalezienia. No, no ale tu jeszcze się trafiają wyższe. sześćdziesiąt, czterdzieści osiem, szesnaście, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt cztery, nie ma, czternaście, mm, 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 trzydzieści dwa, osiemnaście, dwadzieścia siedem. Wiecie co, patrzę i nie widzę. Mieni się ta mała czcionka w oczach. trzydzieści nie ma, chyba dziewiętnaście, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia trzy niestety nie, piętnaście zdecydowanie za nisko, dalej za nisko, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści dwa i ostatni rządek, trzydzieści sześć, nie, mamy dwadzieścia sześć, czterdzieści sześć, ale tego nie mamy, czterdzieści cztery oboczek, czterdzieści trzy też, siedemnaście nie ma i ostatnia szansa trzynaście też, oj, nie wiem gdzie to jest, B, B, I K. No dobra. Na tym kończymy, słuchajcie, odcinek. Wygrały tylko dwie zdrapki. Kasa King, ale nawróciłam na koniec. Kasa, odwróć się, Kasa King ze złotówką i Klub Milionerów ze stówką. Nie czuję, że rymuję. Wkładu było siedemdziesiąt siedem, a wyjmuję z tego, nie będę liczyć, dobra? Tylko mam sto jeden złoty na wymianę, także nie rzucam zdrapek. To był test. No to co, dziękuję serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam, buziaczki, pa pa.